Przejazd prowadzimy od dwa tysiące piątego roku, jest to czwarta edycja akcji Bezpieczny Przejazd. Akcja ma na celu zwiększenie bezpieczeństwa na przejazdach kolejowych, bezpieczeństwa ruchu drogowego. Co roku zdarza się około dwustu sześćdziesięciu wypadków, w którym bierze udział zarówno pojazd drogowy, jak i pojazd kolejowy, czyli pociąg, ewentualnie pojazd samobieżny, drezyna czy inny pojazd. Wypadków w zeszłym roku, w wypadkach na przejazdach zginęło czterdzieści osiem osób.
Dobrze, bardziej pan Proszę poruszać tą nogą, poruszać tą nogą. Czuje pan, jak pana szczypie? Czy tutaj czuje pan, jak pana szczypie? Nie czuje, tak? Ale nie ruszać dobrze. Ścisnąć mi rękę. Dobrze, ścisnąć drugą rękę. Mocno. Dobrze.
Przepraszam, przepraszam.
Tutaj ja wyciskam.